Cześć, witam Cię serdecznie jeszcze pod koniec siódmego katalogu. Chcę Ci powiedzieć, co możesz wybrać do swojego zamówienia, co katalogowego do łazienki z najciekawszych produktów, które jeszcze są. 50 zł z takiego zamówienia możesz zarejestrować w aplikacji, brać udział w losowaniu wycieczki do Paryża, a także codziennie są praktycznie wspaniałe nagrody w formie perfum, a raz w tygodniu 7000 zł. I teraz uwaga, zaczynamy od zapachów. Zapachy, które się pojawiają, to oczywiście zapach z liczi świeży. W promocji zapach nasz ulubiony z feromonami Magnetista i to są prawdziwe perfumy. Ale jeżeli chcecie pachnieć tak słodko i wiosennie, to jest też mandarynka z nerolą z perfumów Giordani Essenza i cała linia Giordani Essenza tutaj, poczynając od męskich perfum, jak również zapachowa i pielęgnacyjna, bronzer oraz bronzer w kamieniu o zapachu właśnie linii Essenza do twarzy naszej i do naszego ciała. Przede wszystkim będziemy też pielęgnować nasze ciało, więc znajduje się w katalogu mgiełka z kwasem laktobionowym, który jest bardzo delikatny, świetnie nawilża i będziecie po prostu czuły się wspaniale wypielęgnowane, używając tej mgiełki tyle, ile Wasza skóra tego potrzebuje. A także w katalogu mamy w komplecie do tej mgiełki, zaraz Wam pokażę, kochani, lub kremy Royal Velvet na dzień i na noc, lub tutaj również są <clears throat> kremy z filtrami. Krem z filtrami z serii OPT nowy i krem z filtrem z serii Novage, który jest z filtrem 50. A także dla osób bardziej wymagających krem z ashwagandą, który dostosowuje się do pory dziennej, pory nocnej i dostarcza Waszej skórze dokładnie tego, czego potrzebujecie. Nie zapomnijcie przy tym wszystkim o koktajlu, który będzie regulował Wasz poziom energii i Waszą wagę, który w tym katalogu jest dokładnie połowę taniej, oraz o serii do stóp ze skarpetkami, z serum i z mocznikiem 10%. Pamiętajcie, że również możecie zamówić pudełeczko prezentowe zapachów, tender care'ów i to wszystko na dziś w siódmym katalogu. Zapraszam do zamówień jeszcze do soboty. Cześć!